Czasami zasłaniam okno.
Kartais tiesiog užtraukiu, uždengiu langą.
I to się potwierdza w świadectwie najgorszych nieszczęść XX wieku, to znaczy gułagów i obozów koncentracyjnych. Tam w barakach najbardziej cenionymi ludźmi albo bardzo cenionymi byli bibliotekarze, byli pisarze, ludzie, którzy mogli opowiadaniem przenieść się z tego nieszczęścia do jakiegoś innego świata. I to świadczy o tym, jak wielką potrzebę literatury mamy wszyscy, jak bardzo dzisiejszy świat tego nie docenia, a to jest potrzeba taka elementarna. Potrzebujemy narracji, potrzebujemy historii po to, żebyśmy nie zdziczeli jako gatunek. Napisał do mnie taką karteczkę: panie Krzysztofie, niech pan nie powtarza tego głupstwa. Przemijanie to jest istota życia. Co nie przemija, jest martwe. Wobec czego chwalmy przemijanie, chociaż przykro nam brać w nim udział.
Nie jest męczące, czy nie ma chęci czasem po prostu zamknąć się od wszystkiego, czy od kogoś?
No, dla ogólnej higieny czasem trzeba się odciąć od wszystkiego. To po prostu jest takie wyrównanie jakiejś balansu, równowagi. To nie ma dwóch zdań, ale ponieważ to jest strasznie takie filozoficzne pytanie, to ja Państwu w zamian tego opowiem idiotyczny dowcip o blondynkach. Dlaczego blondynka najważniejsze decyzje podejmuje przy lustrze? Bo co dwie głowy, to nie jedna. I to trzeba umieć samemu opanować samotność. Jak ktoś sobie z samotnością sam nie poradzi, to i drugiemu nie pomoże.
Tajemniczych 45 zeszytach, pana notatkach, które pan trzyma w sejfie i które, jak pan mówi, ludzie będą mogli zobaczyć dopiero po pana śmierci.
Nie chcę robić tutaj autopromocji, bo możliwe, że to będzie straszna nuda, ale ja nie mam nawet dzisiaj odwagi tego czytać. Ciągle odkładam na później, ale wiecie Państwo, to jest taka pułapka całego życia. My ciągle coś odkładamy na później, a później już się dawno zaczęło i czasu dalej tego na to nie ma. Tak, notuję różne reakcje na świat. Mam nadzieję, że one nie są jakieś kompromitujące czy jadowite. Może je zdążę jeszcze kiedyś przed śmiercią przeczytać i wtedy coś tam pewnie wykreślę, poprawię, a może wszystko zostawię, bo nie sądzę, żebym pisał rzeczy, z którymi bym się tak dzisiaj kompletnie nie zgadzał.
Natomiast oczywiście tam jest zapis świata, który przeminął. Czasem czytam jakiś fragmencik tego, co tam napisałem. I aż mnie zdumiewa, że pamięć tego wszystkiego już nie magazynuje, już gdzieś zasypała, wyrzuca. Poznałem taką masę fantastycznie ciekawych ludzi. Byłem w tylu różnych przygodach, brałem udział, aż mnie to zdumiewa, że takich ważnych rzeczy potem po latach się już niewyraźnie pamięta. No miałem szczęście, że tak mi się potoczyło życie, jak toczy się dotąd, bo nie musiało w ogóle, mogłem zginąć w czasie wojny, najłatwiej to było zginąć w czasie bombardowań w 1939, 1940 roku. No a tak się nie stało. A teraz co z tego zapisałem, co z tego się daje utrwalić, to wszystko tak gwałtownie przemija, że nie jestem w stanie zastanowić się, jaką wartość by to miały te wspominki. Nagrywam, bo to podobno ktoś tego słucha, na Facebooku co tydzień taki felietonik, bo już się nauczyłem przez lata pisać felietony i jakaś publiczność mi towarzyszy. Robię to po polsku i po angielsku. Mój angielski jest oczywiście amatorski. Myślę, że to będzie budziło pewną wesołość ludzi, którzy to będą czytali czy czytają. Ale poza tym, co to warta jest ta pamięć? Ktoś użył takiego brutalnego sformułowania, że zaśmiecamy kosmos naszymi wspomnieniami. Nie bardzo wiem, co to znaczy, ale wolałbym kosmosu nie zaśmiecać. Sam bym chciał znać odpowiedź na to pytanie, bo nie wiem, czy będzie, czy mi okoliczności pozwolą. Mam scenariusz gotowy, mieliśmy zaczynać za półtora miesiąca, no ale zobaczymy, czy sytuacja polityczna, ekonomiczna na to pozwoli. Jak nie pozwoli, to nie będę głośno się skarżył, bo w końcu udało mi się i tak zrobić wiele filmów, które były bardzo trudne do sfinansowania. One nie przynosiły takich ogromnych pieniędzy. Niektóre przyniosły, nie mnie oczywiście, ale to tak jest, że sukces to zawsze ma wielu ojców i ci ojcowie zwykle szybko rozliczają się z tym sukcesem, a artysta robi swoje następne. Mam coś jeszcze do powiedzenia, jakiś konkretny pomysł. Zobaczymy. Może się uda. Wie pani, to często każą nam wskazywać, co byśmy wzięli w bagażu na bezludną wyspę. No i wtedy zaczynam zawsze od negocjacji, że 3 to za mało, raczej 5, a najlepiej 10, a potem już nie tytuły, tylko autorzy, bo wszystko, co napisze wybitny autor, mnie ciekawi, czy to będzie dzieło doskonalsze, czy mniej doskonałe, ale jak to jest Tomasz Mann, czy jak to jest Albert Camus, czy jak to jest No Tomasz Mann już był, ale może być Dostojewski. Jest albo Joseph Conrad. To są pisarze gwarantowani, to ja każdego z nich będę czytał z ciekawością i także współczesnych, jeżeli miałem to szczęście, że mogłem poznać i przez moment współpracować z Grahamem Greene. To był wielki pisarz, nie dostał Nobla tylko dlatego, że był katolikiem, a Nobel wtedy był bardzo antykatolicki. Niemniej, no, Gabriel Garcia Marquez, którego miałem okazję też poznać, Günter Grass, który był wielkim pisarzem. No widzi pani, już bagaż przeciążony, już ten plecak się urywa, a ja jeszcze nie włożyłem połowy książek. No mój ulubiony Tomasi di Lampedusa od Gattopardo. Genialna książka, bardzo aktualna dzisiaj, niespodziewanie. Bo znowu jakiś świat odchodzi, a to jest o odchodzeniu światu. Bardzo pięknie to powiedziane. No więc, jak pani widzi, mam ciężki bagaż i tylko wszystko to chciałbym zachować.